W Polinezji naszym zadaniem jest poprowadzenie swojego plemienia przez wody Pacyfiku w poszukiwaniu nowego, bezpiecznego domu, z dala od zbliżającej się erupcji wulkanu. Gracze wytyczać będą nowe szlaki morskie, zbierać zasoby i handlować z innymi plemionami. Wygra ten, kto najlepiej poradzi sobie z osiedleniem członków swojego plemienia na wyspach, z dala od wulkanu. A zatem, jak przygotować się do gry? Na początku układamy planszę na środku stołu, stroną odpowiednią dla liczby graczy. Każdy z nich bierze własną planszetkę, łodzie i członków plemienia w wybranym przez siebie kolorze. Łodzie należy ustawić na morzu, a członków rozdzielić tak, aby ośmiu ułożyć na miejscach od dwa do siedmiu na planszetce gracza, a pięciu obok wulkanu na wyspie głównej. Nadal każdy ma wolną łódź i członka plemienia, to zapasowe znaczniki, odkładamy je do pudełka razem z pozostałymi nieużywanymi elementami. Każdy z graczy pobiera trzy ryby i trzy muszelki. Z pozostałych surowców tworzymy pulę zasobów. Obok nich układamy również żetony zasobów. Każdy wart jest pięć wskazanych surowców. Warto tutaj zaznaczyć, że surowce są nieograniczone i w razie ich wyczerpania możecie użyć dowolnego zastępstwa. Żetony wysp mieszamy zakryte i losowo rozkładamy je na planszy, pilnując, aby zielone znalazły się na wyspach znajdujących się w archipelagu, to te tereny z niebieską obwódką, a pomarańczowe na wyspach z symbolem maski. Następnie wszystkie żetony odkrywamy i odrzucamy te z czerwonym symbolem X. A w przypadku rozgrywki dwu- lub trzyosobowej usuwamy również ten z oznaczeniem dla czterech osób. Wszystkie skały wulkaniczne wrzucamy do woreczka. Karty pływów dzielimy w zależności od ich typu. Każdą talię tasujemy i losowo dobieramy z nich po jednej karcie, a pozostałe odkładamy do pudełka. Te trzy karty układamy obok planszy głównej, będą one naszymi dodatkowymi celami na rozgrywkę. Jeśli któreś z nich wymaga żetonów punktów, to obok planszy układamy ich rezerwę. Szczegółowy opis wszystkich kart znajdziecie w instrukcji. Znacznik fazy rundy układamy na polu z cyfrą trzy na torze faz. Wybieramy gracza rozpoczynającego, dajemy mu odpowiedni znacznik i jesteśmy gotowi do gry. Rozgrywać będziemy kilka rund, składających się z fazy akcji oraz fazy obsługi. Faza akcji obejmuje pierwsze trzy pola toru faz, co daje nam trzy tury. W każdej z nich gracze muszą wykonać akcję, rozpoczynając od pierwszego gracza i dalej zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Po każdej turze gracz rozpoczynający przesuwa żeton fazy na kolejne pole, aż znajdzie się na polu wulkanu, co rozpocznie fazę obsługi. W ramach akcji możemy eksplorować okolice, czyli odkrywać nowe szlaki wodne oraz badać już istniejące, zasiedlać wyspy oraz łowić. Przyjrzyjmy się wszystkim tym czterem akcjom. Eksploracja. Szlaki wodne zaznaczone są białymi przerywanymi liniami. Stanowią bezpośrednie połączenie dwóch sąsiadujących ze sobą wysp. Na każdym z nich możemy ustawić jedną z naszych łodzi, jeśli jesteśmy tylko w stanie opłacić koszt połączenia. Nie ma tu dodatkowych wymagań.
Wyjątkiem są wyspy z pomarańczową obwódką, która oznacza tereny odkryte i dostępne dla wszystkich, bez dodatkowych kosztów. Wykonując akcję eksploracji mamy dwie możliwości. Pierwszą z nich jest odkrycie nowego szlaku. Polega na przejęciu szlaku, który nie został zajęty przez innych graczy. W tym celu musimy zapłacić liczbę wybranego surowca, ryb lub muszelek, równą liczbie wskazanej przez znacznik na torze faz. Nie można zapłacić różnymi surowcami. Na szlak przenosimy statek z naszej planszetki, obok układamy jeden surowiec, a resztę kosztu odkładamy do rezerwy. Możemy również skorzystać ze szlaku utworzonego przez innego gracza. W takim wypadku koszt akcji nie jest zależny od znacznika na torze faz. Opłacamy go bezpośrednio do gracza lub graczy, którzy już mają swoje statki na danej trasie, przekazując każdemu z nich po dwa surowce tego samego typu, co ten znajdujący się na wybranym szlaku. W tym przypadku graczowi turkusowemu płacimy dwie ryby. Następnie na szlaku umieszczamy naszą łódź. Musimy pamiętać, że na każdym szlaku możemy umieścić tylko jedną łódź danego plemienia. Co ważne, ta akcja nie jest dostępna w rozgrywce dwuosobowej. Podróżowanie. Opiera się ono na przemieszczaniu członków naszego plemienia pomiędzy wyspami po utworzonych wcześniej szlakach. Jeśli podróżujemy szlakiem neutralnym lub oznaczonym naszą łódką, to nie musimy opłacać dodatkowego kosztu. Do dyspozycji mamy tyle ruchów, ile wskazuje znacznik na torze faz. Pokonanie jednego szlaku jednym członkiem plemienia to jeden ruch. W ramach dostępnych ruchów możemy ten sam pionek przemieścić kilka razy lub przenieść kilka pionków o jedną wyspę. Korzystanie ze szlaku innego gracza możliwe jest tylko po spełnieniu pewnych wymagań. Przede wszystkim musimy mieć przewodnika na wyspie, z której wyruszamy, czyli razem z nami szlak pokonać musi członek plemienia gracza, który ma tutaj swoją łódź. Przesuwamy oba pionki na sąsiednią wyspę i opłacamy koszt podróży, czyli oddajemy temu graczowi jeden surowiec tego typu, co znajdujący się na szlaku. Oczywiście z tej opcji korzystać możemy tylko wtedy, gdy na danej trasie nie mamy własnej łodzi. Zasiedlanie. Zamiast akcji odkrywania lub badania szlaków możemy wykonać akcję zasiedlania wysp, przenosząc członków naszego plemienia z planszetki na planszę główną. Zawsze zabieramy pionki kolejno od lewej do prawej. Zrobić to możemy na dwa sposoby. Po pierwsze, przenosząc trzech członków plemienia na wyspę główną i umieszczając ich przy wulkanie, lub przenosząc jednego członka plemienia na dowolną wyspę, na której już znajduje się przynajmniej jeden z naszych pionków. Nie ma limitu ludności na wyspach, na każdej może znajdować się wiele pionków. Zasiedlanie nie jest zależne od znacznika na torze faz, nie mamy tu określonej liczby ruchów, tylko jedną akcję. Połów. Ta akcja polega na zdobyciu surowca jednego rodzaju, muszelek lub ryb. Z puli zasobów pobieramy tyle sztuk, ile wskazuje znacznik na torze faz. Kiedy znacznik dotrze na pole z wulkanem na torze faz, rozpoczyna się faza obsługi. Gracz rozpoczynający będzie przesuwał znacznik na kolejne pola w miarę wykonywania przez wszystkich graczy następujących czynności. Erupcja wulkanu. Gracz rozpoczynający losuje jedną skałę wulkaniczną z woreczka i układa ją na kraterze wulkanu. Reszta zależna jest od koloru skały. Szary? Nic się nie dzieje. Czarny? Ten sam gracz losuje dwie kolejne skały.
Czerwony, jeśli jest to szósta czerwona kostka skały, wulkan wybucha, kończąc rozgrywkę natychmiast. W innym wypadku nic się nie dzieje i przechodzimy do kolejnej fazy. Odrzucanie zasobów. Pierwszy gracz wybiera ryby albo muszle, a następnie wszyscy gracze, łącznie z nim, zwracają do puli wszystkie zasoby tego typu. Pozyskiwanie zasobów. Każdy z graczy otrzymuje zasoby z tych wysp, na których posiada przynajmniej jednego członka plemienia. Jedna wyspa zapewnia jeden surowiec. Dodatkowo gracze, którzy posiadają żetony wysp, tak jak u nas, żeton wyspy z rybami, otrzymuje dodatkowo jedną rybę w tej fazie. Nowy pierwszy gracz. Pierwszy gracz przekazuje znacznik osobie po swojej lewej, a ta przesuwa znacznik etapów z powrotem na pierwsze pole z trójką. Tak rozpoczyna się kolejna runda. Po wybuchu wulkanu nie przesuwamy już znacznika na torze faz. Wyspa główna oraz trzy najbliższe, oznaczone pomarańczową ramką, zostają zniszczone, a znajdujący się na nich członkowie plemion uciekają i natychmiast przenoszą się na planszetki graczy. Pionki ustawiamy na wolnych miejscach rzędu z oznaczeniem od dwóch do siedmiu, rozpoczynając od prawej strony. Jeśli wszystkie miejsca są już zajęte, a my nadal mamy pionki do dołożenia, ustawiamy je w rzędzie wyżej. Ponownie od prawej. Na koniec podliczamy punkty za następujące rzeczy. Na planszetce za puste pole o największej wartości. Po jednym punkcie za każdy symbol maski na wyspach, na których mamy członków swojego plemienia. Punkt za każdy posiadany żeton maski. Punkt za każdy posiadany żeton punktu. Oraz punkty za realizację celów z kart pływów. Gracz z największą liczbą punktów wygrywa. W przypadku remisu sprawdzamy, który z graczy posiada członków plemienia na największej liczbie wysp. Jeśli nadal jest remis, gracze dzielą się zwycięstwem.